Siema, tutaj Marekkas, witam Was bardzo serdecznie w takim szybkim poradniku, jak pobrać tekstury do Minecrafta na wersję jeden kropka czternaście. Poradnik dotyczy wersji premium, jak i non-premium. No i przede wszystkim musicie mieć wersję Minecrafta jeden kropka czternaście, może to być jeden kropka czternaście jeden bądź jeden kropka czternaście dwa. A więc przejdźmy do zakładki opcje, potem paczki zasobów. No jak widzicie, mam tutaj wszystkie paczki, e, które też wcześniej pobrałem na inne wersje Minecrafta, ale przede wszystkim, em, będzie nas interesować te, tutaj ten przycisk otwórz folder z paczkami, klikamy to. No jak widzicie, tutaj otwiera nam się folder, e, systemowy, w których mamy po prostu zawarte wszystkie paczki. Ten folder będzie nam bardzo potrzebny, em, żeby po prostu tą naszą paczkę tutaj wrzucić. Ok, teraz tylko wystarczy pobrać naszą paczkę zasobów, więc wejdźcie w linki podane w opisie, to będą przykładowe strony, z których możecie właśnie pobrać te tekstur paki. No i tutaj weźmy sobie, wybierzmy, który nas interesuje. Mnie przykładowo, e, interesuje ten tekstur pack, więc sobie go pobierzemy. Ok, przejdźmy niżej troszeczkę, no i tutaj jak widzicie mamy link do pobrania, więc klik, klikamy sobie to. Otwiera nam się strona. Klikamy tutaj pobierz, no i klikamy pobierz bezpośrednio. Pamiętajcie, że są różne strony, z których możecie pobrać właśnie te paczki. E, takie przykłady luźne to na przykład Mediafire bądź Mega. No i też to za każdym razem wygląda inaczej troszkę to pobranie, ale też pamiętajcie, że zawsze jest ten przycisk pobierz, więc po prostu trzeba go znaleźć. Także jak już tutaj pobraliśmy naszą paczkę, e, wchodzimy do tego folderu, który tutaj wcześniej otworzyliśmy. No i tą paczkę pobraną oczywiście tutaj przesuwamy sobie. OK. Dobra, paczkę mamy wrzuconą. Teraz wystarczy sobie wejść w tą paczkę. Potrzebujecie oczywiście programu WinRAR. E, Strzelam, że go macie. Jeżeli nie macie, no to wystarczy go pobrać, on jest darmowy, e, ale też w sumie to nie jest wymagane, żebyście tutaj wchodzili w, w te pliki. E, Także słuchajcie, to już mamy wrzucone. Przechodzimy do Minecrafta. Klikamy gotowe. Jak widzicie, tutaj na razie nic nie ma. Klikamy gotowe. Klikamy jeszcze raz paczki zasobów, no i mamy naszą nową paczkę, którą przed chwilą pobraliśmy. Więc kliknijmy sobie tutaj, żeby po prostu ona była tak jakby w naszym Minecrafcie. Tutaj wszystkie inne, które ja akurat miałem obecnie włączone, wyłączamy. Ta zawsze musi zostać i mamy tą naszą nową. Klikamy gotowe. Jak widzicie, tutaj nasza paczka się wgrywa. Ok. No i mamy już zmienionego całkowicie naszego Minecrafta na wersji jeden kropka czternaście. Wejdę jeszcze tutaj, pokażę Wam na świecie, jak to wygląda. Wezmę sobie jakiś randomowy kompletnie świat, stworzę. Ok, no i oczywiście, jeżeli będziecie mi jakieś pytania mieli, e, może co do tego poradnika, jeżeli coś Wam nie będzie wychodzić, pytajcie w komentarzach, ja Wam chętnie odpowiem na każde pytanie. E, no i też, jeżeli filmik Wam się spodobał, taki poradnik, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie też sprawdzić innych materiałów na moim kanale, jest ich pełno.
właśnie z takich poradników. No i jeżeli jesteście zainteresowani może takimi filmami, bądź ogólnie moja osoba Wam się spodobała, zapraszam do zostawienia subskrypcji. Także okej, jak widzicie, jestem tutaj już na naszym Minecrafcie, na nowych teksturach, które pobraliśmy. No i myślę, są nawet ciekawe, jak tutaj właśnie widzicie. Fajny piasek jest i tak dalej. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. No i pa pa, narka.